Dzień dobry, wreszcie wraca Liga Mistrzów i tutaj jest jeden minus powrotu Champions League. Pewnie Was zaskoczę, natomiast zauważyłem, zwłaszcza w tym sezonie, taką prawidłowość, że kiedy ruszają europejskie puchary, kiedy mamy, jak to nazywają często Niemcy, angielski tydzień i mecze co 3 dni, to spotkania w ligach momentami stają się troszkę mniej emocjonujące. Natomiast to, co nas czeka we wtorek, wydaje się, że powinno nam absolutnie wszystko wynagrodzić. To jest taki wtorek pasujący nawet do tego, co nas czeka pewnie za lat 10, 15. No zobaczymy. W każdym razie to będzie taka namiastka Superligi, bo mierzą się Barcelona z PSG, a także Lipsk z Liverpoolem. I od razu pojawia się takie pytanie, jak się tutaj rozdwoić? Który z tych meczów zasługuje na miano większego hitu? Powiedziałbym, że zdecydowanie Barcelona PSG, gdyby w tym meczu mógł wystąpić Neymar. Jest to spotkanie przede wszystkim bardzo istotne nie tyle pod kątem tego, czy Barcelona coś w tym sezonie wygra, bo Ronald Koeman ostatnio powiedział wprost, że tej ekipy no raczej nie będzie stać na walkę o największe trofea właśnie w tym sezonie. Natomiast jest to spotkanie niezwykle istotne pod kątem tego, co wydarzy się z Barceloną w najbliższych latach, a przede wszystkim z Leo Messim, bo kto teraz interesuje się Argentyńczykiem? Troszkę przycichły inne tematy pod tytułem Manchester City, ale PSG cały czas pozostaje w grze. PSG, które staje się takim kamieniem w bucie dla Barcelony. PSG, które co rusz wysyła sygnały, że absolutnie zamierzają powalczyć o Leo Messiego i mają do tego prawo, ponieważ Argentyńczykowi wygasa kontrakt. No już wypowiadały się takie postaci jak dyrektor Leonardo, jak Paredes, jak ostatnio Angel Di Maria, który powiedział wprost, że są naprawdę duże szanse, żeby Leo Messi wylądował w Paryżu. Czy zdecydowałby się na taką wypowiedź? A jeszcze wcześniej oczywiście Neymar. Czy zdecydowałby się Argentyńczyk na taką wypowiedź, kolega Leo Messiego z kadry, gdyby nie wiedział, że faktycznie coś jest na rzeczy? Podejrzewam, że wątpię, dlatego ten temat pewnie jest grany. Natomiast w przypadku Leo Messiego wiele osób zwraca uwagę, że pieniądze to jest jedna kwestia. Argentyńczyk zdaje sobie sprawę, że pewnie ciężko mu będzie dostać taki kontrakt, jaki otrzymywał w Barcelonie ostatnio i jeśli ktokolwiek miałby sprostać jego oczekiwaniom finansowym, to właśnie Paryż, ale oprócz tego pozostaje jeszcze kwestia sukcesów sportowych, których Leo Messiemu brakuje właśnie w ostatnich latach i to jest kwestia tego, żeby on poczuł, że projekt Barcelony zmierza w odpowiednim kierunku. I jeszcze jedna bardzo istotna sprawa. Gdyby Kylian Mbappé zdecydował się pozostać w Paryżu, a ostatnio wysyłał takie sygnały, to raczej trudno sobie wyobrazić, żeby Financial Fair Play było w stanie udźwignąć trzy takie kontrakty jak Neymar, Messi i Mbappé. Ronald Koeman się irytuje, Joan Laporta, murowany faworyt w wyborach prezydenckich Barcelony, także się irytuje na to, że z Paryża płyną te sygnały dotyczące przyszłości Leo Messiego. Natomiast ja to postrzegam troszkę jako rewanż za to, co Barcelona robiła w ciągu ostatnich kilku lat, a nawet więcej. Mam na myśli Te sagi związane z ewentualnym przyjściem Marco Verrattiego, z Marquinhosem, jeszcze wcześniej z Thiago Silvą, także to, co działo się już pod koniec mandatu Bartomeu, czyli walka o powrót Neymara. Barcelona zachowywała się dość podobnie. Może nie było takiej sytuacji, że nagle kilku zawodników na raz wysłało sygnał, chcemy waszego piłkarza, za chwilkę go zabierzemy, ale mimo wszystko Barcelona też potrafiła toczyć takie dysputy medialne na temat zawodników, którzy do klubu mogą trafić, więc jeśli teraz Ronald Koeman mówi, że nie wypada, no to niestety, ale trafił do takiego klubu, który już wysyłał takie sygnały, że interesuje się naprawdę wieloma zawodnikami PSG. No i teraz widzimy troszkę taką vendetę organizowaną przez Al-Khelaifiego. Natomiast w kontekście Leo Messiego, gdyby PSG skompromitowało Barcelonę w Lidze Mistrzów, tak jak na przykład ostatnio Bayern, gdyby PSG zniszczyło Barcelonę w tym najbliższym meczu, gdyby nie było żadnych wątpliwości po prostu kto jest lepszy nawet bez Neymara, to uważam, że to będzie dwumecz, po którym Leo Messi po prostu podejmie decyzję. On oczywiście poczeka jeszcze na wynik wyborów prezydenckich, wiadomo, żeby pogadać z Laportą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdyby okazało się, że dojdzie tutaj do klęski, to ja szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, że Messi zdecyduje się w Barcelonie pozostać, chyba że Joan Laporta użyje jakichś nieprawdopodobnych argumentów. Na pewno bez Neymara gra PSG będzie wyglądała inaczej, nie tylko pod kątem finalizowania akcji, ale w ogóle projektowania tego wszystkiego, bo Neymar ostatnio stał się człowiekiem, który po prostu pociąga za wszystkie sznurki, stał się zwyczajnie liderem tego projektu, co też mogłoby zachęcić Leo Messiego, gdyby po prostu to zobaczył, gdyby Neymar pokazał mu na boisku, popatrz, jak ja tym wszystkim zarządzam, jakbyś tutaj jeszcze ty doszedł, to już w ogóle byłoby całkowicie pozamiatane. Natomiast PSG w dalszym ciągu ma potężną siłę rażenia, a PSG zmierzy się z Barceloną, w której kompletnie nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto zagra w obronie, czy dojdzie do siebie Gerard Piqué, czy ewentualnie jakiś inny obrońca. W ostatnim meczu z Deportivo Alaves Ronald Koeman wystawił 18. linię obrony w tym sezonie. Mieliśmy 18. konfigurację, jeśli chodzi właśnie o te personalia, z których korzysta Ronald Koeman i to nie będzie prawdopodobnie optymalny wariant, bo gdyby nawet mógł zagrać w tym meczu Gerard Piqué, no to pytanie, jak on będzie wyglądał po prostu po kontuzji. Barcelona ostatnio gra momentami porywająco, Barcelona gra widowiskowo, chociażby w ostatni weekend z Deportivo Alaves. Na pewno jest to najprzyjemniejsza do oglądania Barcelona od czasów Luisa Enrique. Oczywiście brakuje sukcesów, jak za kadencji Ernesto Valverde w lidze, natomiast jeśli chodzi o same emocje, sam styl, jaki Barca prezentuje, to wszystko zaczyna się zgadzać, natomiast ta defensywa jednak jest mocno chwiejna i jeśli miałbym tutaj wskazać faworyta, to dla mnie mimo wszystko takim pozostaje PSG. A teraz rywalizacja Rasenballsport Leipzig z Liverpoolem. I tutaj mamy podobną sytuację, jeśli chodzi o defensywę Liverpoolu. Ronald Koeman przetestował wszelkie możliwe konfiguracje w defensywie, a Jurgen Klopp na ostatnie spotkanie ligowe z Leicester wystawił 17. duet stoperów w tym sezonie. Tak często musi szukać optymalnego rozwiązania niemiecki menedżer the Reds. Gdyby w tym meczu mógł wystąpić Van Dijk, Fabinho, Gomez, Matip. Nie miałbym wątpliwości, kto ten dwumecz wygra. Nawet gdyby Liverpool nie poradził sobie w pierwszym spotkaniu, to wydaje się, że w pewnym momencie po prostu potrafiłby podkręcić tempo. Dlaczego? Dlatego, że Liverpool z optymalną linią obrony poradziłby sobie prawdopodobnie z powstrzymaniem Lipska. Natomiast w tym momencie oglądamy Lipsk jednak dość bezzębny. To znaczy ta ekipa w dalszym ciągu tęskni za Timo Wernerem. Tej ekipie brakuje przede wszystkim wybitnego goleadora. Lipsk stwarza sobie mnóstwo sytuacji. Komentując naprawdę wiele spotkań zespołu Juliana Nagelsmanna i przeglądając te statystyki przed poszczególnymi meczami, można było wyczytać, że Lipsk jest absolutnie topową drużyną praktycznie na poziomie Bayernu Monachium, jeśli chodzi o stwarzanie sytuacji. Natomiast tam brakuje napastnika. Jeśli spojrzymy sobie na najskuteczniejszych zawodników RB w tym sezonie Bundesligi, to jest właśnie ta grupa. To są piłkarze, którzy strzelili 4 gole, a przypominam, gdyby ktoś się nie zorientował, że mamy już miesiąc luty. 4 gole. Z tą ekipą pożegnał się Timo Werner. Nikt nie był w stanie w jakikolwiek sposób go zastąpić. Gwiazda Ligi Tureckiej Aleksander Sorloth to na razie jest jedna wielka pomyłka transferowa i choć Julian Nagelsmann cały czas stara się zagrzewać tego piłkarza do boju, motywować, nie dopuścić do takiej sytuacji, żeby gdzieś spuścił głowę po prostu norweski napastnik, to na razie po prostu zwyczajnie wygląda to fatalnie. I chociażby takie eksperymenty jak wystawianie Emila Forsberga na fałszywej dziewiątce, to też nie jest scenariusz perfekcyjny dla Lipska, bo Forsberg jest idealnym wsparciem napastnika. On bardzo fajnie porusza się między formacjami, potrafi inteligentnie szukać sobie miejsca pomiędzy właśnie napastnikiem a linią pomocy, natomiast nie jest takim egzekutorem, nie jest takim finalizatorem akcji właśnie jak Aleksander Sorloth i może to naprawdę smucić Juliana Nagelsmanna o tyle, że Lipsk jest drużyną fajną, poukładaną, bardzo przyjemną do oglądania, drużyną, która ma dwóch czołowych kreatorów w całej Bundeslidze, to znaczy Daniego Olmo, a także Christophera Nkunku, którzy wykręcają super liczby odnośnie do chociażby udziału w akcjach zakończonych strzałem na 90 minut, to jest czołówka. Natomiast gdyby oni mieli jeszcze jakiekolwiek wsparcie w postaci napastnika, który byłby w stanie strzelić, już żebym nie przesadził, 10 goli na tym etapie sezonu Bundesligi, zapewne wyglądałoby to inaczej. Więc niezależnie od tego, kto zagra w defensywie Liverpoolu, zastanawiam się, jak będzie wyglądała siła rażenia Lipska, bo do pewnego momentu, do tej ostatniej tercji boiska wszystko może wyglądać porządnie. Już abstrahując od tych kreatorów, o których wspomniałem, oni mają naprawdę w tym momencie być może, no może nie najlepszego, ale top 3 lewych obrońców, lewych wahadłowych na świecie, czyli Angelino, piłkarza, który najczęściej decyduje się zwykle zagrywać piłkę w pole karne w Bundeslidze, który stwarza mnóstwo sytuacji, który ma kapitalne dośrodkowanie, oprócz tego sam potrafi także uderzyć, stały fragment i tak dalej, i tak dalej, no ale za każdym razem, każda dyskusja wokół RB Lipsk będzie wracała do tego, że zwyczajnie zabrakło napastnika, że po tym jak odszedł Timo Werner i po tym także jak nie udało się wykupić Patrika Schicka, który ostatecznie trafił do Leverkusen, tutaj po prostu popełniono błąd. Lipsk jest klubem, który Na ogół fantastycznie rekrutuje piłkarzy, potrafi ocenić ich potencjał. Później poszczególni trenerzy jak Hasenhüttl, jak Rangnick czy Nagelsmann potrafią tych zawodników zbudować, natomiast czasami niestety zdarzają się pomyłki i między innymi z tego względu jakiś czas temu szef całego koncernu Red Bulla zaczął się zastanawiać, co jest nie tak, że my nie kupiliśmy tego Erlinga Haalanda i władze RB Lipsk po prostu musiały się zacząć tłumaczyć, dlaczego Erling Haaland wylądował w Borussii Dortmund, a nie w Lipsku. W moim odczuciu, gdyby Lipsk w tym sezonie miał Erlinga Haalanda, to Lipsk w tym sezonie, mówię to z pełnym przekonaniem, sięgnąłby po Mistrzostwo Niemiec. Natomiast dlaczego wierzę, że to Liverpool poradzi sobie z zespołem Juliana Nagelsmanna, mimo że ten chociażby już w rywalizacjach z Tottenhamem pokazał, że niestraszne są im te największe potęgi z Premier League? Dlatego, że patrząc na ostatnie mecze the Reds widzę, że powoli ofensywa zaczyna łapać luz i powoli w ofensywie zaczyna to wyglądać tak, jak powinno. Jakiś czas temu Gary Neville zwrócił uwagę, że czasami w przypadku tych topowych, zresztą nie tylko, ogólnie w przypadku drużyn piłkarskich bywa tak, że głowa chce, ale ciało po prostu ci nie pozwala i taki problem miał dotknąć Liverpool. Natomiast ostatnie spotkania, nawet to przegrane spotkanie z Leicester pokazało, że Salah chyba powolutku będzie wracał na właściwe tory, że Roberto Firmino w rozegraniu i ta asysta, którą popisał się właśnie do Egipcjanina, to jest po prostu mistrzostwo świata, że Trent Alexander-Arnold ma coraz większy wpływ na grę ofensywną. To już było też widać między innymi z Tottenhamem. Oczywiście to wszystko jeszcze nie funkcjonuje tak, jak powinno, natomiast pierwsza połowa tego ostatniego meczu z Leicester to był taki Liverpool, na który faktycznie czekaliśmy. Brakowało tylko skuteczności, bo tak naprawdę gdyby w pierwszej połowie tego meczu Liverpool strzelił 2-3 gole, to żaden kibic Leicester nie miałby prawa mieć pretensji i się dziwić, że taki wynik jest na King Power Stadium. Troszkę brakuje w tym momencie jeszcze skuteczności, natomiast jeśli to wszystko się dogra, a naprawdę mam wrażenie, że powoli może zacząć iść ku dobremu, jeśli chodzi właśnie o ten pressing, pracę na boisku, o układanie tych akcji ofensywnych. Jeśli ten prime, jeśli chodzi o Liverpool, przyjdzie akurat na te dwa mecze z Lipskiem, to raczej nie powinienem obawiać się o drużynę Jurgena Kloppa i ona dla mnie także pozostaje faworytem, niezależnie od tego, podkreślam, kto wystąpi na środku obrony, bo czy Alexander Sorloth, mający tak potężne problemy ze zdobywaniem bramek w Bundeslidze, Alexander Sorloth, który kompletnie odbił się od Premier League występując w Crystal Palace, miałby teraz poradzić sobie z Liverpoolem? Nie chce mi się jakoś w to uwierzyć. Dla mnie Lipsk jest projektem przyszłości, dla mnie kwestią czasu jest, kiedy RB zdobędzie Mistrzostwo Niemiec i stanie się po prostu drugą siłą w Bundeslidze, bo ostatnio Hans-Joachim Watzke, najważniejsza postać w Borussii Dortmund, mówił, że na razie udaje się Borussii utrzymywać ten bezpieczny dystans nad Lipskiem, ale jeśli ktoś ma wielkie pieniądze, to za chwilę może pojawić się niepokój właśnie w takich klubach. No to moim zdaniem jesteśmy na takim etapie, kiedy Lipsk jeszcze Borussii Dortmund nie wyprzedził, natomiast może to się wydarzyć w perspektywie jednego sezonu albo dwóch i sądzę, że Lipsk jeszcze w kolejnych latach mocno namiesza w Champions League, natomiast też władze doskonale wiedzą, że teraz te Wajchę, jeśli chodzi o transfery, trzeba absolutnie przestawić w kierunku napastnika i znaleźć jakiegoś łowcę bramek, bo to może być klucz po prostu do tytułu. A jako że teraz tego nie zrobili, jako że pandemia także wpłynęła oczywiście na ten klub, no to nie daje im jakichś wybitnych szans w rywalizacji z Liverpoolem. No chyba że zaczną się takie popisy jak ostatnio w defensywie Liverpoolu, bo działy się rzeczy niewiarygodne, to znaczy popisy Alissona w meczu z Manchesterem City, to nieporozumienie także z Ozanem Kabakiem w rywalizacji z Leicester, to są takie sytuacje, które kompletnie nie przystają w ogóle nie do Liverpoolu, do tego poziomu, żeby tyle takich sytuacji, tyle tego typu dziwnych, jakichś kuriozalnych błędów zdarzyło się w tak krótkim okresie, takie ich nagromadzenie, to naprawdę zdarza się rzadko. Więc teraz Jurgen Klopp, który zawsze mówił, że woli treningi od transferów, musi przede wszystkim zresetować głowy swoim zawodnikom, zwłaszcza tym występującym w obronie, wlać troszkę pewności siebie i przekazać im, że to są być może najważniejsze mecze, bo Mistrzostwo Anglii uciekło, bo Liverpool zaliczył w tym sezonie już więcej porażek w Premier League niż w dwóch poprzednich sezonach razem wziętych. No i trzeba skupić się w tym momencie na lidze angielskiej, a kto wie, być może ta najlepsza forma Liverpoolu przyjdzie za kilka tygodni, być może ona przyjdzie na fazę pucharową Champions League. My nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć i na przykład typowanie na tym etapie sezonu, kto wygra Ligę Mistrzów, to jest mimo wszystko troszkę wróżenie z fusów, bo o ile w takich normalnych, zwykłych, regularnych sezonach nienaznaczonych koronawirusem pewne tendencje da się zauważyć, to jednak te rozgrywki są tak absurdalne pod wieloma względami, że uważam, że lepiej tak się skupić po prostu partido a partido i jak mówi Diego Simeone, i patrzeć na to, co ewentualnie wydarzy się w kolejnym meczu, a nie za 2 miesiące, bo dzieją się po prostu rzeczy niewiarygodne i szczerze mówiąc mam nadzieję, że coś takiego wydarzy się także w tych najbliższych meczach Champions League, że będziemy świadkami nieprawdopodobnych widowisk, ale tak jak mówię, te dwa mecze to tak naprawdę dla mnie mogą być półfinały, to może być nawet taka zajawka, przedsionek Superligi, która prędzej czy później w futbolu się pojawi i cóż. No i życzę Wam miłego oglądania tych meczów. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy podchodzicie właśnie do tych spotkań. Ja się nie mogę doczekać, nie mam zielonego pojęcia, jak to poukładam, czy najpierw obejrzę Barcelonę, wiadomo, z PSG, później prawdopodobnie od razu odpalę Lipsk. Nie można odpuścić żadnego z tych meczów, choćby to miało być oglądanie z powtórki. No i tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, czekam na Wasze opinie, trzymajcie się.